Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam dla Was przygotowany trening interwałowy. Dość mocny trening, ale to nie jest taki interwał mega, mega mocny. Zapraszam serdecznie. Dwie serie ćwiczeń. W każdej serii mamy po 6 ćwiczeń. Każde ćwiczenie najpierw wykonujemy przez 30 sekund, później mocna praca 10 sekund z danego ćwiczenia i znowu ćwiczenie, które troszeczkę wolniej wykonujemy, czyli zmienny ten wysiłek. Raz będzie spokojniej dane ćwiczenie wykonywane, raz dość intensywnie, a nawet jak dacie radę, to na maksa. Czyli dwie serie, między jedną a drugą serią robimy sobie minutę przerwy. Zapraszam. Zaczynamy, słuchajcie, pierwsze ćwiczenie. Pokażę Wam najpierw, co w danych ćwiczeniach będziemy wykonywać, jak one będą wyglądały. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, że wykonujemy sobie dość wąsko ustawione stopy, przysiad, skład i kopnięcie raz jedną, raz drugą nogą. To jest nasze pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, które też będziemy wykonywać przez 30 sekund. Będziemy pracować na przemian, odwodząc nogę do boku, czyli praca raz jednej, raz drugiej nogi w bok. Słuchajcie, trzecie ćwiczenie to jest skipce, czyli biegniemy sobie i dociągamy piętę do pośladku raz jedną, raz drugą. To jest nasze trzecie ćwiczenie. Później mamy ćwiczenie na mocny brzuch, czyli przechodzimy sobie do leżenia tyłem, nogi zgięte, lekko się podnosimy, lędźwia przylegają do podłoża i pulsacyjnie pracujemy sobie rękoma. To jest nasze ćwiczenie. Następne ćwiczenie na mięśnie grzbietu. Kładziemy się przodem, ręce wyciągamy i na przemian stronna praca jednej ręki i jednej nogi, czyli jak pracuje prawa ręka, to lewa noga, jak lewa ręka, to prawa noga. I ostatnie nasze ćwiczenie w tej serii 6 ćwiczeń to deska. Deska dobrze nam Wam znana, więc myślę, że nie będziemy tutaj musieli jej pokazywać. I co ważne, między każdym tym ćwiczeniem nie ma przerwy. Jest 10 sekund intensywnej pracy i tu sobie robimy pajaca, słuchajcie. Pajac, dynamiczna praca i rąk, i nóg. Czy jesteście gotowi? Startujemy. Włączam timer i jedziemy. Czyli zaczynamy sobie od naszego składa, słuchajcie, od naszego przysiadu. Jesteście gotowi? Uwaga. Przygotujcie się. Zaczynamy za 5 sekund. Będzie przysiad i kopnięcie. 2 sekundy. Ogień. Hop. I kopnij raz jedną, raz drugą nogą. Pracujesz tak przez 30 sekund.
Spokojnie oddychasz. Cały czas płynność ruchu. Przysiad i kopniaki. Jeszcze wytrzymaj 10 sekund. A później max pajac za 3 sekundy. Dobra, i jedziesz. Hop, dynamiczny pajacyk. Pracuj przez 10. Tak jest. Dawaj, dawaj. Hop. I przechodzisz do odwodzenia nóg. Widzisz, nie masz przerwy. Pracujesz od razu spokojnie nad następnym ćwiczeniem. Nogę sobie odwodzisz do boku. Raz jedną, raz druga. I później znów, słuchajcie, pajac. Mocny trening. Dwie serie. Noga do boku, uwaga, za 2 sekundy pajac. Dobra, jedziesz. Hop, hop. Pracuj 10 sekund pajac. Następne nasze ćwiczenie, trzecie ćwiczenie. To robimy, słuchajcie. Hop. I jedziemy skip C. Hop, czyli dociągamy sobie skip C, pięta do pośladka. Na spokojnie. Przez 30 sekund. A później znowu pajac. Pracuj, pracuj. Świetnie, jeszcze 8 sekund i pajac mocny. Przygotuj się. 2 sekundy. Hop. I pracuj dynamicznie pajacem. Świetnie. Dawaj, dawaj. Później przechodzimy do mocnego brzucha. Czyli będziemy się kłaść. Hop. Jedziesz na plecy. Hop. Wychodzisz do góry i przez 30 sekund pulsacyjnie pracujesz. Patrz na sufit. Podnieś lekko ramiona, lekko łopatki i przez pół minuty patrzysz do góry, pracujesz pulsacyjnie rękoma, spinając mocno brzuch. Oddychaj. Super. Zostały nam 3 sekundy i pajac. Dobra. Hop. I jedziemy pajac. 10 sekund. Świetnie, dajesz, dajesz. O właśnie. Hop, przechodzimy do leżenia przodem. Jedziemy mocny grzbiet. Czyli ręka przeciwna. Z nogą do góry. Oderwij udo. Super, patrz. Patrz w dół. Przez 30 sekund pracuj. Próbujesz, dajesz. Ćwiczymy, ćwiczymy. Na przemian strona praca ręki i nogi końcowa. Dobra, jedziesz, pajac. Pajac 10 sekund. Dawaj, dawaj. I zostanie nam tylko decha. I później minutka przerwy. Hop. Jedziesz 30 sekund dechę. Podwijaj rękę i trzymaj. Trzymaj 30 sekund.
Trzymaj, trzymaj. Utrzymaj. Oddychaj. Trzymaj. Końcowa. Dobra. Okej. Super. Mamy teraz całą minutkę, żeby, słuchajcie, odpocząć. Żeby odpocząć, moi drodzy. Łapiesz sobie oddech. Minuta jest dla nas. I zaczniemy za chwilę drugą serię. Ja już przygotuję timer na następną naszą serię ćwiczeń. A to, co mogę Ci powiedzieć, to musisz pamiętać o oddechu, o prawidłowej technice wykonania każdego ćwiczenia. I zobacz, jest ogień, nie ma przerwy. Pracujesz cały czas na 6 ćwiczeniach i w przerwie tak naprawdę. To jest mocna jazda, robisz pajaca na maksa przez 10 sekund. Super, jeszcze 15 sekund nam zaczęło. Zostało nam, słuchajcie, do 10 sekund i uwaga, jedziemy przysiad i wykop. Jesteście gotowi? Przygotujcie się. Uwaga. Zaraz zaczynamy. Stań sobie równiutko. Przysiad i kopnięcie. Jesteś gotowi? Jesteście? Hop. I jedziemy. Przysiad. Pamiętaj, biodra do tyłu. Hop. Super. Oddychaj. Tak jest. I tu zasuwamy znowu przez 30 sekund. Ekstra, dawaj, dawaj. Jeszcze 10. Pracuj, pracuj. Noga na przemian do przodu. Plecy ile możesz wyprostuj. Dobra, jedziesz pajac. Hop. Masz 10 sekund, zasuwasz pajaca. Pajaca. Później nogi do boku. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Nogi do boku. Raz jedna, raz druga noga. Pracuje nam w bok. Przez 30 sekund. Pracuj świetnie. Noga do boku. Odwodziciele. Przywodziciele. Pięknie pracują. Pracuj jeszcze 10 sekund. Wcale nie jest łatwo. Ćwicz, ćwicz. Końcowa pajac. Jedziesz pajac. Mocno pajac, a później skip C, czyli pięty do pośladków. Tu nie odpuszczasz. Zasuwasz przez 10 sekund. Hop, dobra. I pracujesz sobie skip C, pięty do pośladków, a później znowu ogień, znowu pajac. Świetnie. Dawaj, dawaj. Jeszcze chwilę. I pajac.
Dobra. Jedziesz pajac, a później mocny brzuch. Czyli położysz się na plecach i krótkie spięcia brzucha. Pracuj. Dobra. Jedziesz leżenie tyłem. Hop, nogi, plecy i pracujesz przez pół minuty. Napnij brzuch. Trzymaj do góry głowę. Patrz na sufit, patrz na niebo. Zepnij mocno brzuch. Jeszcze trochę wytrzymaj. Później pajac. A później grzbiet. Jeszcze 5 sekund. Dobra, jedziemy. Pajac. Pajac, a później przypominam grzbiet. Czyli musisz się położyć na brzuchu i na przemian strona praca. Hop. Jedziesz na brzuch. Hop. I pracuj sobie na przemian ręka, noga. Hop. Do góry, do góry. Pieski mi troszkę przeszkadzają. Jeszcze pracuj. Odejmuję. Pracuj, pracuj. Końcowa. Ogień. Dawaj, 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 pajac. Pajac i jeszcze nam zostanie decha. Ekstra, mocno. Dobra, decha. Podpór. Na przedramionka. I jedziesz. Pół minuty ostatnie nasze ćwiczenie w drugiej serii. Trzymaj 30 sekund. Trzymaj. Napnij mocno. Świetnie. Końcowa 10 sekund, wytrzymasz. 5. Okej. Wyciągnij ręce. To złap chwilę oddechu. A jeszcze się rozciągniemy przez chwilę. Świetnie, słuchajcie, nam poszło. Teraz warto, żebyśmy się, słuchajcie, porozciągali. Także zrobimy sobie jeszcze chwilę stretchingu po naszym treningu. Połóżmy się, leżenie przodem i wyjdźmy do góry, żeby rozciągnąć klatkę piersiową, rozciągnąć mięśnie brzucha. Zostań chwilę, popatrz przed siebie. To już końcówka. Świetnie, wykonaliśmy dwie serie po 6 ćwiczeń mocnych, mocny interwał. Jeszcze chwilkę. Ok. Przejdź sobie teraz, rozciągniemy nogi. Przyciągnij pięty do pośladków, złącz kolana i utrzymaj. Utrzymaj, utrzymaj. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj pięty, głowa luźno.
Świetnie. Ok, przejdź sobie teraz jeszcze do leżenia na plecach. I rozciągnij nogi. Jedna noga zgięta, druga prosta do góry. Naciągam całą tylną część partii nóg, rozciągam. Przytrzymaj chwilę. Oddychaj. Świetnie. Druga noga. To samo z drugą. Naciągnij, wyprostuj w kolanie. Daj palce do dołu. Przytrzymaj. Pięknie, trzymaj. Świetnie, teraz daj dwie. Połącz nogi, złap sobie pod kolanka i wytrzymaj. Oddychaj, pięknie. Super. Rozciągnij jeszcze uda od strony przyśrodkowej. Szerzej nogi. O właśnie. Szeroko, żeby przywodziciele nam się bardzo fajnie porozciągały. Przytrzymaj, klatka prosto. Rozciągnij tutaj ramiona. Wytrzymaj. Pamiętaj o plecach prostych. Przez chwilę. Tak, żeby i ramiona rozciągnąć, i nasze nogi, i druga ręka. I tak samo przytrzymujemy. Brawo. Cały czas jesteś w rozkroku. Hop. I wykonaj sobie skłon tułowia w przód. Przytrzymaj na tyle, ile możesz schodzić rękoma do przodu, do dołu. Wytrzymujesz. Świetnie. Rewelacja, słuchajcie. Trening poszedł nam znakomicie, czyli trening interwałowy za nami. Zobaczycie, że bardzo fajnie mięśnie pracują, dość dynamicznie, można się zmęczyć, można fantastycznie wzmocnić nasze mięśnie. Bardzo fajnie spalanie tkanki tłuszczowej następuje po takim treningu, czyli dzisiaj dwie serie. Przypominam, zrobiliśmy sobie po 6 ćwiczeń w każdej serii z minutową przerwą między seriami. Troszeczkę stretchingu, ale nie zapomnijcie o rozgrzewce przed naszym każdym treningiem. Trzymajcie się zdrowo, ćwiczcie, bądźcie aktywni. Do następnego. Cześć!